I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym Bitcoinie przy kawie. Nazywam się Patryk Kępiński. Dzisiaj dosyć krótko, ale zwięźlej na temat, ponieważ za specjalnie dużo informacji nie pojawiło się od wczorajszego dnia, a też chodzi o to, żebyśmy dowiadywali się ciekawych informacji, a nie po prostu bo informacji. Dlatego dzisiaj porozmawiam sobie o Cardano i ciekawej rzeczy, którą warto, na którą warto zwrócić uwagę i pokażę Wam, w jaki sposób to monitorować. A druga sprawa to porozmawiam sobie o Ronin Network i Axie Infinity, gdzie no, doszło do dosyć dużego haku, który już jest od dwudziestego trzeciego marca znany, natomiast no, ciekawe informacje, ciekawe wnioski można już obecnie wyciągnąć w tym temacie. Również porozmawiam sobie o krótkim, małym konkursie, dlatego nie ma co przeciągać. Idziemy sobie najpierw na początku do ceny samego Bitcoina. Bitcoin obecnie czterdzieści siedem tysięcy sto dolarów za jedną sztukę. To też po prostu oznacza, a że cały czas mamy od dwóch, trzech dni tak naprawdę już taką konsolidację w tym regionie czterdzieści siedem, czterdzieści sześć i pół. Tutaj możemy sobie zaobserwować, tutaj tak wygląda to na świecach jednodniowych. Co to oznacza? To oznacza to, że coraz bardziej wygląda to jak na brak jednak siły do dalszych wzrostów, więc czy mamy mieć możliwość, albo czy będzie prawdopodobieństwo właśnie tego retestu a, i no, sprawdzenia a, linii wcześniej oporu, a teraz będzie to linią wsparcia i czy ta linia wsparcia zostanie przetestowana i co, czy ten Bitcoin odbije nam się od tych czterdziestu pięciu tysięcy osiemset. A czas pokaże. A na ten moment ciężko jeszcze cokolwiek wróżyć z racji tego, że no, stoimy w takiej konsolidacji, w której możliwe, że jakikolwiek jeden sygnał, jedno wydarzenie, jeden tweet może spowodować, że będziemy mieć kolejny wystrzał do góry. A dlatego warto obserwować, stoimy po prostu w takim dosyć dużym zawieszeniu. Natomiast no, warto jednak sobie za każdym razem wyznaczać te linie wsparcia i oporu i wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy. Przejdźmy sobie szybko do A D Y.
Jakieś krete szlaki były. O Axie porozmawiamy za chwilę. E, najpierw temat y, główny i chciałbym tutaj, chciałbym to wrzucić na właśnie na początek tego odcinka, żeby e, opowiedzieć Wam o k- takiej kwestii, która jest dosyć znana, jeżeli chodzi o zabiegi marketingowe i dosyć znana na pewno, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Mówimy tutaj o tak zwanym shillu, czyli shillowaniu, a, rozpowszechnianiu a, informacji, treści zachęcających, oczywiście pozytywnych treści, zachę- mających na celu zachęcenie inwestora do tego, aby kupił mm, daną kryptowalutę, dany token, dane aktywo. E, I wszystko jest ok, gdy za tym idą dobre informacje. Nie idzie jednak z tym, nie jest to ok, jeżeli e, te informacje po prostu są e, w bardzo duży sposób, e, bardzo mocny sposób powielane, a są to wyłącznie jakieś, e, nie wiem, strzępki wywiadów i tak dalej, i tak dalej, ponieważ projekt już nie ma co ze sobą na ten moment reprezentować. Ja wiem, że teraz mogłoby się odezwać dużo osób, zwolenników Cardano. Ja sam jestem też posiadaczem Cardano i jakby nie mówię, że e, nie chciałbym, żeby to Cardano rosło nam dalej. Natomiast e, pojawia się sytuacja, którą można było zaobserwować dosłownie rok temu. Dosłownie rok temu mieliśmy akcję, w której można było o Cardano przeczytać wszędzie. Cardano wyskakiwało z lodówki, Cardano pokazywało się wszędzie. Nowi inwestorzy, nowa ilość walletów, mak-, no, nowy rekord ilości walletów, rekord ilości whale'i na Cardano, rekord stworzonych, e, artykułów, znaczy stworzonych, e, rozwiązań na Cardano. Cardano będzie miało to, Cardano będzie miało tamto i, i Cardano nic nie dało, bo Cardano miało dosyć, e, duże opóźnienia. E, dlatego też, e, warto ben-, warto sprawdzać i patrzeć, co się obecnie dzieje. Obecnie cena Cardano z zero przecinek osiem dolara na jeden przecinek jeden dolara nam sobie poszybowała. Wszystko to było tak naprawdę za sprawą, no, dobrze rozegranej akcji marketingowej. Gdybyśmy skorzystali sobie z, e, takiego agregatu informacji, który się nazywa CryptoPanic kropka com, z którego ja często korzystam i na podstawie tego, że sobie stąd wyłapuję różne fajne informacje, potem szukam, e, potwierdzenia tego w internecie, na innych portalach, dzięki czemu wiem, że dana informacja, dana wiadomość, którą przedstawiam, jest prawdziwa. Natomiast dla tych, którzy chcą zaoszczędzić masę czasu, pytaliście mnie wielokrotnie, e, jak działa CryptoPanic i czym jest ten CryptoPanic, albo gdzie szukam tej informacji, to właśnie jest to. <clears throat> No i gdybyśmy sobie spojrzeli, e, to można powiedzieć, że w ciągu ostatnich kilku dni o Cardano naprawdę jest głośno. To są nie wszystkie artykuły, które są na Car-, e, o Cardano, to są artykuły, które są bardzo mocno podbijane, mocno rejtowane i przez wiele osób czytane, jeżeli chodzi chociażby między innymi o, o CryptoPanic Aggregator, ale też i mówimy tutaj o portalach takich jak BeInCrypto, e, CryptoPotato, U-Today, e, BlockWorks, CryptoPotato kolejny raz, ZCrypto, e, Bitcoinist, CryptoGlobals, A M B Crypto, Cointelegraph, wszędzie są. A dlatego chciałbym, po co, o czym, dlaczego ja o tym mówię? Mówię tutaj przede wszystkim, e, to po to, abyście się Drugi raz nie złapali, ponieważ e, owszem, roadmap Cardano postępuje, Cardano przed sobą ma dosyć kluczowe e, milestony, które musi pokonać. Natomiast co jest jednak ważne, to jest to, że czy stoi za tym już shill, czy stoi za tym realnie e, dowieziony temat. Dlatego nie spaszmy się drugi raz. Raz się sparzyliśmy, e, raz uwierzyliśmy, że wszystkie roadmap, e, znaczy wszystkie terminy zostaną dopięte. E, Shill był również bardzo mocno prowadzony. No niestety e, sami wszyscy widzieliśmy, co się z Cardano e, na sam koniec stało, jeszcze przy okazji jak e, cena Bitcoina już nam poleciała w dół, a zanim poleciała w dół, to Cardano nic nie dowiozło, choć miało już dowozić od września zeszłego e, roku. Dlatego bierzcie sobie do serca. Idziemy sobie teraz do największego najprawdopodobniej haku w świecie krypto w historii. Mówimy tutaj przede wszystkim o tym, że został przeprowadzony atak na bridge, czyli taki no bridge łączący sieci i przerzucający między sieciami aktywa Ronin i doszło do tego, i jakby za tym wszystkim stoi, za tym całym ekosystemem stoi Axie Infinity, który korzysta z nich do, do swojej gry. No i niestety stało się jak się stało, <clears throat> że z tego bridge'a wyleciało bardzo dużo pieniędzy, ponieważ wyleciało sto siedemdziesiąt trzy tysiące sześćset Ethereum i dwadzieścia pięć i pół miliona U S D C, co odpowiada nam łącznie sześciuset milionom dolarów, co jest właśnie tym rekordowym, rekordową ilością. Oczywiście od razu powiedzieli, że będziemy szukać, będziemy śledzić tych złodziei. Pamiętajcie, że to jest nic innego jak tylko zwykła gadanka. Dlaczego zwykła gadanka i pogadanka? Zobaczmy sobie schemat, jak wygląda, e, wyglądał ten hack. Skąd te środki poszły i dokąd poszły te środki. No gdybyśmy sobie zobaczyli, to prosta sprawa. Bardzo mała ilość, bo tylko tysiąc dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt poleciało na giełdy, które no, wymagają pełnego K Y C. Mówimy tu o F T X-ie, Crypto kropka com, Huobi i tak dalej. E, czy haker, który kradł, czy złodziej, który kradł, e, te środki, e, na pewno by wysyłał wszystkie pieniądze na scentralizowane giełdy? No pewnie, że nie. No bo zrobił co innego, nie zrobił nic innego, jak przelał środki, e, na multichaina. No i gdybyśmy sobie jeszcze podeszli, po, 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 podejrzeli jego wallet, to dalej <laughs> mamy na jego wallecie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy etherów. Ten wallet oczy-, oczywiście został oznaczony, ale potem w ramach testu przerzucił sobie jeszcze i zeswapował sobie, e, U S D C na E T H, które miał, no bo U S D C, co się może stać z U S D C? No właśnie, to o czym Wam mówiłem wielokrotnie. Dlaczego on zeswapował to U S D C na E T H? Może ktoś z Was tutaj da na top czacie, e, odpowiedź, czekam sekundkę, ale dobra.
Zobaczmy sobie, a ja jeszcze w międzyczasie mówię tylko o tym, że to, co zostało zatrzymane tak naprawdę na scentralizowanej giełdzie, było nic innym jak jego testem do sprawdzenia, na ile e, giełdy scentralizowane będą w stanie zareagować, na ile giełdy scentralizowane będą w stanie go wyczuć, sprawdzić, po to też, żeby on potem z tą ogromną kupą siana mógł po prostu przelecieć gdzieś indziej. No nie ukrywajmy, że mając E T H będzie mógł skorzystać z różnego typu mikserów, <clears throat> które przerzucą mu te środki dosyć skutecznie i mocno i naprawdę będzie mógł te pieniądze rozrzucić sobie po całym świecie. <clears throat> Więc mówienie o tym, że te środki zostaną zwrócone i haker zostanie złapany, ach, mało prawdopodobne. Chyba że zrobił to głupek amator, ale raczej głupek amator nie kradłby takiej ilości pieniędzy, a jeżeli miałby to zwrócić, to tylko i wyłącznie, żeby go e, można... Y, Dobra, patrzę na odpowiedź. Robert, Robert Bukowski, U S D C można spalić. Nie. Mariusz kropka P L napisał prawidłowo. Właśnie U S D C i U S D T można zablokować. Zgadza się, moi drodzy. Dlatego on pozbył się wszystkich U S D C, ponieważ kontrakty U S D C i U S D T mają tą jeden zapis, tak zwaną blacklistę. Więc w momencie, kiedy on by tylko i wyłącznie zamienił swoje E T H na U S D T lub U S D C, albo U S D P, no od Paxosa, albo B U S D. Ok, wymieniłem chyba już wszystkie cztery, które są najbardziej popularne i które korzystają z takiego, takiej furtki w swoim kontrakcie. To by spowodowało, że do kontraktu, który zajmuje się transferem środków U S D T z punktu A do punktu B lub U S D C z punktu A do punktu B, można byłoby wpisać właśnie ten adres portfela, dokładnie co jest zapisane, na czarną listę. To by spowodowało, że kontrakt nie interak-, robił, nie byłoby interakcji z tym kontraktem, on by nie mógł wysyłać dalej swoich, e, swoich stablecoinów, co by spowodowało po prostu, że te środki zostałyby w pełni zamrożone i nigdy by ich nie mógł odzyskać. Więc widać, że e, chłopak, może i kobieta, z całym szacunkiem, może to ona robiła, ale patrząc pod względem e, no, tego, że jednak chyba jest dusi groszem, bo nawet te dalej dwadzieścia pięć milionów, e, te dwadzieścia pięć milionów e, dolarów również wymienił, pomimo tego, że ma prawie sześćset tysięcy w eterach. Ale no, słuchajcie, no, nie ma co, no, pieniądz to pieniądz, tak? Więc wymienił na Ethereum, no i trzyma sobie to wszystko w Ethereum, żeby było zabezpieczone. Natomiast same Ethereum już nie jest możliwe w jakikolwiek sposób do blokowania, a więc jedyne, co mu zostaje, to teraz miksowanie tych środków przez różne miksery i liczenie na to, że miksery te nie wrzucą na czarną listę w swoje kontrakty właśnie tego adresu, choć prawdopodobieństwo jest stosunkowo małe. Poza tym, no, Rosja może kupić, Korea Północna też może to kupić i, i tyle.
No, znowu to tornado. <laughs> Znowu dokładnie będzie to tornado. A więc to mógłbym tyle powiedzieć, natomiast pamiętajcie też, że jeżeli coś zostanie zhakowane na taką ilość pieniędzy, to prawdopodobieństwo zwrotu i jakaś tam reko-, no, rekompensata dla tych wszystkich poszkodowanych będzie dosyć ciężka. Mówienie o tym, że starają się coś zrobić, żeby na pewno, żeby na pewno odzyskać te pieniądze, no wydaje mi się, że prawdopodobieństwo odzyskania ich stosunkowo małe. W momencie kiedy, bo były takie plotki wcześniej, choć no ja teraz je dementuję, że te środki były na scentralizowanych giełdach w większości, no to wtedy miałoby to rację bytu, ceksy by to poblokowały i do widzenia. No ale w takim przypadku, no to jeżeli on się nie wyłoży, to i nie będzie kupował, nie wiem, chociażby bonów podarunkowych do Walmarta, jak to robiła pewna dziennikarka z, w Stanach Zjednoczonych, to wydaje mi się, że raczej to jest już nie do odzyskania, więc teraz mają ciężki orzech do zgryzienia, jak tutaj wrzucić ponownie sześćset milionów dolców na, kurde, rynek krypto. Ale nie takie rzeczy już były, więc wydaje mi się, że może i tym razem coś ciekawego wymyślą, co będzie potem godne naśladowania. Słuchajcie, ostatnie, zanim przejdę sobie do waszego, do waszego czatu, ważna informacja dla wszystkich aritenowców i nie tylko aritenowców, dla tych, którzy i tak handlują na, na, na giełdzie i chcą sobie pohandlować na PancakeSwapie, więc Trading Contest jest na Aritenie. Jeżeli zrobisz duży wolumen, czyli buy, sell, buy, sell, buy, sell, to do wygrania masz właśnie tyle. tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolców, siedemset pięćdziesiąt U S D T, przepraszam, i pięćset U S D T. Plus pięć razy po sto dla tych, którzy zrobią minimum tysiąc dolarów wolumenu. Więc słuchajcie, całkiem ciekawy, ciekawy, ciekawy contest. Jeżeli ktoś z Was chce, to niech weźmie udział w nim. Więcej informacji na pewno znajdziecie na fanpage'u Aritena i na Telegramie. Idę se do Was. Idę se do Was, jeżeli nie będzie żadnych pytań, to ja sobie... Cardano słabe. Robiłem różne testy na ich testnecie smart kontraktów. Kurde, piętnaście do trzydziestu minut czekasz na transakcję. Tak, <clears throat> zgadza się, niestety. A więc bez jakiejś drugiej warstwy robienie deksów na Cardano nie ma najmniejszego sensu, ponieważ to nie zadziała. Ale słuchajcie, za kilka miesięcy może Cardano coś zrobi. Nie chcę się aż tak wymądrzać. Nie chcę się aż tak wymądrzać, ale... Niemieckie gadanie. Ciekawe, kogo jest niemieckie gadanie? Moje czy twoje? Eee, dobra, słuchajcie, nie ma pytań, to była szybka, szybki przegląd e, prasówki. Ja was zachęcam oczywiście i odsyłam was cały czas e, do e, Do Twittera RoboHero. Odwiedzajcie RoboHero z racji tego, że niedługo bardzo, no, kilka ciekawych wydarzeń. I tak samo obserwujcie e, CoinMarketCal. Tam też będzie kilka ciekawych wydarzeń związanych z Robo. No, kto pierwszy, ten lepszy. Co mam tutaj więcej mówić, więc zachęcam po prostu i tyle. Jakieś ciekawostki od Robo? Tak, no, e, Watch to Earn już wkrótce, bo w sumie w następnym tygodniu. Więc to jest pierwszy, pierwsza rzecz, która miała wyjść i wychodzi zgodnie z terminem. Druga rzecz to mówiłem, ale o tym nie mogę mówić gdzie dokładnie i jak, ale mówimy tu o jakimś pewnym ceksie. Ci, którzy byli na targach albo gdzieś nas złapali, to może się wygadałem przez przypadek, chyba nie, więc... Ale jeżeli tak, to, to już wiesz ty jeden z drugim, gdzie może, moglibyśmy się pojawić i gdzie się pewnie pojawimy. A kolejna rzecz to też bardzo ciekawa, no bo niedługo będzie przedstawienie kolejnych ciekawych robotów. A informacje na temat dropa. Co więcej trzeba. Niemieckie gadanie było jakieś dziesięć minut temu. A, aha. Nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, okej. Okay. Słuchajcie. Miłego dnia życzę wam przede wszystkim, słonecznego. No w Łodzi w końcu pada śnieg. Ile, ile dotyczyło ciebie? Hmm. Nie rozumiem, o co chodzi ci. Naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia, Marian, ale nie będę wchodził w dyskusję, bo a, za wolno piszesz. Dobra, słuchajcie, miłego dnia w takim razie wam życzę. A, samych zielonych świec. Mam nadzieję, że za tydzień, jak się zobaczymy, bo jutro się już nie będziemy widzieć, a jutro analiza techniczna w wykonaniu Arka. A, a, że nie dotyczyło ciebie. Okej, sorry, bo tutaj nie widzę, nie, nie dostrzegam tego. A więc e, życzę wam samych zielonych świec e, i przede wszystkim miłego weekendu. Widzimy się w najbliższy poniedziałek. Ile kosztuje wejście na giełdę? To właśnie nie jest tak, że wejście na giełdę kosztuje. A, albo musisz zapłacić i też nie dostaniesz się na giełdy z Tier jeden, czyli z tej topki mówimy tutaj o Binance, O K X, KuCoin, a F T X, Coinbase, a natomiast jeżeli akurat przypasowałeś im, to nie będziesz musiał nawet im nic płacić, a się tam dostaniesz, więc to jest wszystko kwestia tego, nie? A idź pan z tym śniegiem, no wiem, no, kiepska sprawa. Mam nadzieję, że chociaż w niedzielę nie będzie padało w Łodzi, bo chciałbym, żeby była ładna pogoda. Ale dobra, nie przeciągam, dziewiąta pięćdziesiąt osiem, kończymy. Dzisiaj było bardzo krótko, zwięźle na temat. Pamiętajcie o tym, żeby nie ulegać czasami mediom i temu, co czytacie, albo sprawdzajcie, jak często o czymś jest mowa, a nie jest to wojną. Dziękuję wam bardzo, miłego dnia, miłego weekendu i do zobaczenia już za następnym tygodniu. Hejo.